O, przynajmniej fa- fajna jest ta animacja, jak nasz bohater zasłania ręką sobie twarz, żeby coś widzieć, bo deszcz mu wieje w twarz. Dobra, chyba dobrze idę. I nasza postać się zmęczyła. Dobra, tu, tu leży nasz kolega, którego oczywiście za zabijemy. I pójdziemy do, najpierw do magazynu. Myślę, że tu nikogo nie będzie, prawda? Dobra, i podnosimy amunicję. Full, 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 full. Do wszystkiego mam maksimum amunicji, więc teraz będzie się działo. Dobra, chodzimy tutaj. I możemy tutaj wejść. Szpital.
The damn thing's stuck.
Dobra, czyli nie, czyli po prostu jest apteczka, ale życie mamy pełne, czyli gdzie tu trzeba iść? Dobra, dajmy, zobaczmy na tab. E, wyłącz pole mag. Musisz wrócić do głównego modułu wiertniczego i znaleźć pomieszczenie kontroli nad polem magnetycznym, które zakłóci całą łączność. Okej, mamy znaleźć jakieś pomieszczenie, ale przy okazji sobie odnowiliśmy amunicję, więc nie biegliśmy na daremno. No daremnie, daremno, tak. Dobra, dobra. Biegniemy sobie powoli, nasza postać, ale przynajmniej szybko nam się to odnawia chyba, tak? Zobaczmy. Tak, szybko nam się odnawia, to wytrzymałość, więc... O, i już jesteśmy gotowi po przebiegnięciu paru... Po przejściu paru metrów już jesteśmy gotowi do, do dalszego biegu. Dobra, e, gdzie tu? Fuck, nie tu? Tutaj. No, hop, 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 wchodzimy. A, tu było jedno pomieszczenie i nic więcej, tu było zamknięte. E, tu nic nie było. Dobra, to było co? To było zamknięte. To było otwarte. Tamte drzwi były zamknięte. Dobra, tutaj byliśmy i tu nic nie było, prawda? Dobra, no to wychodzimy stąd. Musimy wyłączyć to pole magnetyczne, a tutaj chyba nie. Nie wyłączymy tego, tu jest zamknięte. No teraz, dobra, niby się zacięły, ale taka, tak naprawdę nasz bohater nie umie ich otworzyć.
The damn thing's stuck.
Jakby nie można było przestrzelić zamka i wejść. Dobra, muszę zapamiętać, którędy wchodzę, bo te wszystkie drzwi i pomieszczenia są identyczne. Dobra.
Główny korytarz. Drabinka rozwalona. Co my tu mamy? Pomieszczenie nadzoru. Tutaj nie jest podpisane. Pomieszczenie nadzoru. Co to było? Aha, czyli tutaj. Dobra, dobra, dobra.
Eyes only clearance, I guess.
Nie git. Oko przez skąd, czyli do pomieszczenia nadzoru trzeba iść tak. Ach. O panie. Nie mam za, za czym się schować. A, byłem szybszy. Oh yeah. <clears throat> Dobra. Powybijani skur skurczybyków powybijałem. To chyba już nic nie ma. Dobra, co to jest? Co to za... No i ta kamera się zmienia. <laughs> Wow, nasz bohater jest postrzelony na dupie. Patrzcie. <laughs> O. Dobra, podniesiemy amunicję. Dobra, co? Coś tu trzeba zrobić. Dobra, tego rozwalić się nie da. Tu coś z tym, nie? To może coś z tym? Teraz będę kombinować, co tu trzeba zrobić. Może coś na początku przy tych komputerach? Też nie ma użycia, nie ma, nie ma, nie ma. Tu też nie ma. Może po prostu trzeba w to strzelić.
Only two left. Ten more to go.
Wow, <laughs> nasza postać stoi przy tym.
Bennett, you out there?
I can hear you. Give me your situation.
I'm all right, but Anna's missing.
Sorry about the girl, but there's bigger things to worry about. I need you to find Kamski's notes. Our best guess is that they're on his laptop. Find those notes and upload them. With his data, we can make sure this never happens again.
But what about Anna?
Fine. Head to the main security room. It's a good place to start looking for those notes, and you might be able to spot your girlfriend.
She...
<laughs> Ona nie jest moją dziewczyną. Dobra, zapiszemy sobie. A, zapiszemy na pierwszym. Niech będzie.
She's not my girlfriend.
O, leży. Dobra. Przynajmniej wiemy, że żyje, tak? Jakiś potworek w ogóle. No nie, tylko nie on. Więc, aha, to jest chyba jakiś, nie wiem, to jest jakiś dobry potworek, coś. Nie chcę jej zabić, tylko chcę ją uratować. Wow, co to jest?
Someday, I promise, you will understand.
Jakiś rusek zmutowany.
Anna! No!
Hansen, talk to me.
I'm here.
Have you located the notes?
Screw the notes! Those things just infected Anna.
Don't do anything stupid, Hansen. There's nothing you can do.
There's an antidote. I can still save her.
An antidote? Fine. If you think you've got a shot, go for it. The notes can wait. For now.
Dobra.
Area clear. Doors unlocked.
No ale podnieś ten klucz, tak?
Here's the electronic key.
Klucz do windy. Dobra, szybko. E, może zdoła nam się uratować Annę? Gdzieś ta winda była. Jezus Maria! Odejdź ode mnie. Idź ty ścierwo. Dobra. Śpieszymy się szczerze, nie po, pomijam tych, tych przeciwników, bo tak bez sensu się z nimi... E, tam, w tamtym pomieszczeniu one się respawnowały cały czas, więc szczerze bez sensu to by było. Zaraz mi pewnie tu też coś wyskoczy. Już przygotuję strzelbę. Dobra, mamy, ale w ogóle ten doktorek tak wcześniej, wcześniej nie siedział tam.
It's unlocked.
Dobra. Czy chcę zapisać? Tak. Chcę zapisać. Zapiszemy sobie na, na pierwszy, tak, okej. No i w tym, e, w tym pomieszczeniu wam tutaj podziękuję. Myślę, że wam się odcinek, odcinki, podoba materiał, można powiedzieć, podoba, więc co, ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapki w górę i trzymajcie się ciepło. Cześć do kolejnej części z Cold Fear. Na razie.